Dzisiaj wspaniały dzień, wypłata 6900 zł i dodatkowo 800 zł. Jestem mamą i ogarniam karierę, więc po całym tygodniu jazdy Uberem siadam do budżetowania. Na ten miesiąc mam 7700 zł. Zaczynam od rachunków, czyli od tego, co musi być zapłacone. Mieszkanie i czynsz 2200 zł, prywatny pakiet medyczny 250 zł oraz Tinder Pro. Kolejny krok to codzienne wydatki. Jedzenie 1900 zł, paliwo 450, terapia online to 80 zł, nowe buty do pracy 350 zł. Kolejny etap to moje oszczędności i cele. Poduszka finansowa 400 zł, kurs digital marketingu 200 zł. Patrzę na swoje saldo i dokładnie widzę, ile jeszcze mogę przeznaczyć na swoje zadłużenie. Chcę się go jak najszybciej pozbyć. Tutaj jest zachcianka po tatusiu, czyli operacja moich cycków. Dodatkowo wpisuję 1000 zł. Już niewiele mi zostało. W końcu pozbywam się comiesięcznego stresu i pytania, gdzie się podziała kasa. Odkąd wszystko wpisuję do tej aplikacji, widzę dokładnie, gdzie uciekają moje pieniądze. Wpisz szablon w komentarzu, a podeślę Ci link do tej aplikacji.